Oto trzecia wersja New Balance Rebel V3. Do tej pory był to but przeznaczony bardziej do szybkich treningów niż do spokojnych biegów. Czy wersja trzecia wnosi coś nowego? Czas to sprawdzić i zabrać je na test. 12 km spokojnego biegu plus 100-metrowe rytmy oraz 15 km spokojnego wybiegania. Tyle w sumie przebiegłem, testując nowe New Balance Rebel V3. But kupiłem za własne pieniądze z oficjalnej strony New Balance za 449 zł i 99 groszy. Także na pewno nikt nie będzie miał wpływu na moją opinię. Wszystkie tutaj przedstawione treści są wyłącznie moje. Zacznijmy od specyfikacji. But posiada 29,5 mm pod piętą, 23,5 mm pod palcami, co daje nam 6 mm dropu. But jest bardzo lekki, w moim rozmiarze 44 waży około 220 gramów. Podeszwa środkowa w tym bucie zrobiona jest z pianki Fuel Cell. Jest to pianka, w którą podczas procesu produkcji wstrzykiwany jest azot. Jest fajna, responsywna, miękka. Po pierwszym założeniu od razu czuć, że but jest naprawdę przyjemnie miękki. W podeszwie mamy zatopioną gumę Endurance. Jest właśnie, co ciekawe, ona jest właśnie zatopiona w tej piance Fuel Cell. Nie jest pokryta na wierzchu, tylko właśnie jest ona zatopiona w środek. Przechodząc dalej, mamy tutaj podwójną meszową cholewkę, bardzo fajną, przewiewną, <clears throat> prawie przeźroczystą. Fajnie otula stopę, fajnie trzyma. Jest to bardzo fajny but na ciepłą pogodę. Widać, że New Balance postarał się, konstruując tą cholewkę. Zapiętek <clears throat> dosyć sztywny. Fajnie trzyma piętę. Nie ma zbyt dużo tutaj miękkości w nim, ale jest na tyle wystarczająco, że fajnie otula piętę. Mamy taki kształt elfiego ucha tutaj, dosyć popularny w ostatnich czasach. Także na pewno nasz Achilles będzie tutaj dobrze chroniony. Sznurówki standardowe, lekko elastyczne, fajnie trzymają, nie rozwiązują się. Język bardzo fajny, bardzo przyjemny język, nie za gruby, nie za cienki, <clears throat> zintegrowany, tak, jest tutaj trzymany po bokach z cholewką, także na pewno nie będzie Wam uciekał na boki podczas biegu. Fajnie trzyma się na górze stopy. A teraz omówmy, jak to jest biegać w tym bucie. Tak jak wspominałem, po pierwsze jest on bardzo sprężysty, energiczny. Pierwsze wrażenie, na jakim na mnie wywarło, to właśnie lekkość i dynamika tego buta. To jest bardzo przyjemne uczucie, jak za każdym razem, gdy uderzamy o podłoże, ta pianka ugina się i bardzo szybko wraca do swojego pierwotnego stanu. Widać, że ona jest naprawdę bardzo fajna, sprężysta i szybko oddaje, zwraca tą swoją energię. But zdecydowanie jest butem <clears throat> do stopy neutralnej. Często Rebel V3 opisywany jest jako but do szybkich treningów, jednak ja uważam, że fajnie sprawdzi się podczas właśnie spokojnych biegów, spokojnych wybiegań, no i oczywiście też do tych biegów interwałowych. Na pewno możecie go zabrać na bieżnię lekkoatletyczną i spokojnie zrobić w nim jakieś treningi powtórzeniowe, interwałowe. Na pewno fajnie sprawdzi się na takich treningach. But bardzo przypomina mi innego buta, którego posiadam w swojej rotacji. Jest to Hoka Mach 4. Jest równie lekkim butem, przyjemnym. Swoje już w tym bucie przebiegłem, ale uważam, że to jest jeden z lepszych butów, jakie posiadałem. Ma szeroką platformę, Jest fajny, przewiewny, fajny też język, fajna cholewka i tak samo tego buta używam zarówno na spokojne wybiegania, jak na jakieś tam interwałowe biegi szybsze powtórzeniowe. Wracając do Rebel V3, bardzo podoba mi się, co New Balance zrobił z tym butem. Jestem bardzo mile zaskoczony, jak ta pianka fajnie, responsywnie pod butem daje fajne, responsywne wrażenia. Będę go testował dalej, będę sprawdzał. Myślę, że dam znać po większej ilości kilometrów, jak ten but nadal się sprawdza. No i czekajcie na dalsze testy i recenzje z mojej strony. Dzięki za dzisiaj, dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.